Jeśli interesujesz się starą motoryzacją, szczególnie na dwóch kołach, a czasami nawet na trzech, to zapraszam Cię do odsłuchania podcastu MotoVintage. Cześć, ja mam na imię Marcin, a Ty właśnie słuchasz przedpremierowego odcinka podcastu o starej motoryzacji na dwóch kołach, czyli MotoVintage. Nigdy wcześniej nie nagrywałem podcastów i mam nadzieję, że treści przedstawiane przeze mnie będą atrakcyjne i przede wszystkim ciekawe. W dwóch słowach wstępu powiem, kim jestem, dlaczego podcast, o czym będę mówił w podcastach oraz moje najważniejsze osiągnięcia w dziedzinie motocykli zabytkowych. Obecnie moja praca związana jest z licznymi podróżami, przez co dużo czasu spędzam w samochodzie, a to w pewnym momencie mojego życia spowodowało, że słuchanie radia, powtarzalnej muzyki, reklam, wiadomości to zaczęło być nudne. Sięgnąłem więc do audiobooków, a z czasem do podcastów. I dzięki temu czas spędzony w trasie był efektywnie i ciekawie wykorzystany. A jak tych audiobooków i podcastów się już nasłuchałem, to pomyślałem o zrobieniu własnego. Rzeczą, która mnie kręci najbardziej, są stare motocykle, więc temat podcastu był prosty. Pomysł na nazwę, czyli MotoVintage, wpadł dość szybko. Gorzej było z nagraniem tego, co teraz słuchasz, bo to zajęło mi dużo więcej czasu. W kolejnych odcinkach chciałbym mówić o historii motocykli, o modelach, ludziach, którzy je tworzyli, dodatkowo krótkie relacje z rajdów, wywiady z ciekawymi ludźmi związane szczególnie ze starą motoryzacją, na dwóch kołach oczywiście. Jeśli chodzi o moje najważniejsze osiągnięcia związane z motocyklami, to przede wszystkim to, że zakończyłem remont i nie pozbyłem się jeszcze Junaka, mimo różnych perypetii i historii z nim związanych. Kolejnym powodem do dumy jest dwukrotne zdobycie tytułu drugiego wicemistrza Polski w kategorii pojazdów zabytkowych właśnie na motocyklu. W kategorii Post siedemdziesiąt w dwa tysiące czternastym roku na Hondzie C X pięćset oraz w kategorii Post sześćdziesiąt na wspomnianym wcześniej Junaku model M dziesięć z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Nie będę wymieniał wszystkich zdobytych miejsc na różnych rajdach, bo to nie o to w tym chodzi. Ważnym dla mnie sukcesem jest dokupienie wózka bocznego i możliwość jeżdżenia z dziećmi i sprawianie im, a chyba przede wszystkim sobie, wielkiej frajdy z tego wspólnie spędzonego czasu.
Jeśli uznasz, że tworzone przeze mnie materiały oraz treści są ciekawe i interesujące, to zapraszam do kontaktu. Myślę, że najlepszą formą będzie komentowanie. Zapraszam też do subskrybowania i oczekiwania na kolejne odcinki. Mam nadzieję, że będziemy w kontakcie, że wypowiesz się na temat tego, co tu robię, dzięki czemu będę wiedział, jak to brzmi, bo to jest dla mnie bardzo ważne, czy jakość jest dobra, czy nie jest za głośno, nie jest za cicho, nie ma za dużo szumów i tak dalej, i tak dalej. Dzięki za Twój czas, do usłyszenia w kolejnych odcinkach MotoVintage. Cześć!